Dzisiaj wytaczamy ciężkie działa. Aż mi książka spada, bo sprawa jest dość poważna. Mówimy o twórczości, o dziele właściwie takim wiekopomnym, jeśli chodzi o taką literaturę XX wieku, można powiedzieć literaturę współczesną. Literatura, która boli, dotyka, literatura bardzo konkretna, bez kwiecistych opisów przyrody, natomiast z licznymi opisami, zresztą dość naiwnymi, uczuć kobiety do mężczyzny, z których opisów Ernest Hemingway był dość znany pomimo swojego trudnego charakteru, charakteru łowcy, który tylko z pozoru łowił zwierzęta, łowił ludzi. Chyba właściwie wszystko to, co robił, wszystko to, co łowił, wszystko to, co zabijał, było tak naprawdę przykrywką dla zabicia swojego własnego, które miało mieć miejsce. Właściwie miało go spotkać właśnie to samobójstwo, czyli śmierć, którą zadał sam sobie, zresztą z myśliwskiej strzelby. Ale zanim to, powieść chyba jedna z jego takich właściwie kluczowych dla zrozumienia tej postaci, tego autora, czyli Komu bije dzwon. For whom the bell tolls. Jeśli ktoś, że tak powiem, znalazł odniesienia, skojarzenia do utworu Metalliki, no to jest to dobre skojarzenie, ponieważ twórca, czyli James Hetfield, właśnie inspirował się właśnie tym. Nie tyle książką, co raczej filmem, bo też był film, tylko że właściwie on już był taki bardziej, powiedzmy, hollywoodzki. Natomiast książka, na bazie której ten film powstał, czyli Komu bije dzwon Ernesta Hemingwaya, była takim właściwie odwróceniem takiej ckliwej hollywoodzkiej historii. Ponieważ w ogóle, jeśli chodzi o genezę tego utworu, To trzeba zacząć od roku 1936, kiedy to Ernest Hemingway brał udział w wojnie domowej, hiszpańskiej wojnie domowej pomiędzy faszystami a komunistami i był w oddziale we frakcji komunistów. Walczył po, jak sam uważał, tej lepszej, bardziej sprawiedliwej stronie ludzi, którzy nie chcieli dopuścić do dyktatury ludzi i samego generała Franco. Jak się później okazało, komuniści przegrali, a generał Franco właściwie umościł się ze swoimi ludźmi w Hiszpanii na prawie 40 następnych lat. I ogólnie literatura i twórczość zachodnich twórców amerykańskich, brytyjskich opierała się w latach, właśnie w drugiej połowie lat 30., w latach 40., 50., trochę na takim poczuciu winy, że opuszczono być może Hiszpanię, opuszczono, że Zachód opuścił tych ludzi, którzy walczyli z generałem Franco, że może trzeba było pomóc bardziej, lepiej, mocniej wesprzeć hiszpańskich bojowników. Właściwie ta książka powstała raz na podstawie wspomnień Hemingwaya z tamtego czasu, z tamtego okresu, ale także ze względu na taki rozrachunek win i tego, że można by zrobić coś jeszcze więcej, tak zwany demokratyczny zachodni świat mógł zrobić coś jeszcze więcej, aby generała Franco powstrzymać. Ale ta książka też nie jest czarno-biała, jeśli chodzi o postawy. Nie wybiela komunistów. Przeciwnie, pokazuje, że w tym obozie były osoby, które przedstawiały jakieś szlachetne postawy, ale także byli łajdacy, którzy właściwie przystępując do tej wojny, do tego boju, wykorzystywali go, że właściwie to był tylko taki pretekst do sadystycznego zabijania ludzi, których uważało się za niby swoich przeciwników. Więc to też jest taka myśl tej książki, że często ideologie polityczne, filozoficzne są tylko taką przykrywką dla sadystów, dla psychopatów, którzy wykorzystują je dlatego, aby legitymizować swoje zbrodnie.
Natomiast w dużej mierze jest to także historia miłosna. Historia Hiszpanki i właśnie amerykańskiego ochotnika, który zgłosił się dobrowolnie do oddziału hiszpańskich rebeliantów. I właściwie ta relacja tej dziewczyny i tego mężczyzny trwa 3 dni. W ciągu tych 3 dni właściwie oni muszą przeżyć całe swoje życie, gdyż wiedzą, zdają sobie sprawę, tylko nie mówią o tym głośno, że czeka ich razem śmierć, albo razem, albo tego mężczyznę, tego żołnierza, albo tą dziewczynę, że z tej historii nie są w stanie wyjść razem żywi. To też jest historia o miłości, która raz nie miała prawa się zdarzyć, ale się zdarzyła i która nie mogła mieć szczęśliwego końca. Co można więcej powiedzieć na ten temat? Jest tutaj dużo takich też naturalistycznych opisów, ale to, co urzeka, czy to, co tak dotyka bardzo mocno w twórczości Hemingwaya, jest ten konkretny język. Jest to taki język bardzo męski, bardzo z drugiej strony też zmysłowy, gdyż język Hemingwaya ma to do siebie, że opisuje bardzo trafnie i w dwóch, trzech słowach jest w stanie zawrzeć na przykład zapach, smak, odczucie, opisać daną osobę. A z drugiej strony jest też Hemingway bardzo niekonsekwentny, bo zawiera dużo takich opisów, znaczy nie ma w tej książce opisów na przykład seksu, ale są takie bardzo rozłożyste opisy właśnie tych uniesień, tej miłości i tych uczuć. Też bardzo poruszają dialogi pomiędzy kobietą a mężczyzną w stylu: czy jestem twoją pierwszą miłością? Tak, jesteś moją miłością pierwszą i ostatnią.
A więc miesza się tutaj taka, powiedzmy, męska <laughs> tak zwana przygoda z poczuciem, z odgórnym poczuciem klęski, z poczuciem tego, że z tej afery nie można wyjść cało i z tego, że to, co się robi, to jest zawsze za mało. I takie właściwie kluczowe hasło z tej książki. Nie pytaj, komu bije dzwon. Bije on tobie. Polecam gorąco, serdecznie. Czytajmy Hemingwaya, bo mimo że ta literatura już ma swoje lata, to myślę, że doskonale właśnie tym bardziej w tych czasach, kiedy jest tyle konfliktów wojennych, ale także konfliktów polityczno-ludzkich, to ta książka może się przydać i może być nie tyle jakimś drogowskazem, bo nie wierzę w książki, które są drogowskazami, ale jest to książka, która może być po prostu dobrym kolegą. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego odcinka.